Sobie jakieś szczury zrobiły gniazdo i teraz to wszystko tutaj wypluwa. Tak mi się wydaje. A tu jest ta szmatka, która była w cylindrach. Ściągnę tutaj głowicę i zobaczymy, co tu się stało.
No, ściągnąłem głowicę i co tu się okazało? Zobaczcie, co tu się stało. Szmatka wpadła w zawory na drugim cylindrze. W tym filmiku, jak czyściłem gażnik, wepchnąłem tą szmatkę do lotu powietrza i po prostu zapomniałem ją wyciągnąć. Przeoczyłem to. Więc wkładamy sobie tą szmatkę do środka. Dobrze upychamy, żeby tam nic nam nie wpadło. Kładziemy uszczeleczkę to w kształcie serduszka. Kładziemy korpus i kładziemy uszczelkę pod gażnik. I teraz możemy położyć sobie gażnik. Włożyłem, żeby tam jakaś śrubka nie wpadła, a wpadła szmatka. <laughs> Więc dobra, wyciągam tą szmatkę. Ustawiam zawory i eksperymentujemy dalej z tym silnikiem. Zobaczymy, co dalej będziemy z tym robić. Także śmieszna sytuacja. Na pewno nikt z Was nie zgadł. A może ktoś zgadł. Ok, spróbuję to wyciągnąć. Trzeba nacisnąć tutaj zawór. Co, jak to wyciągnąć? Wezmę delikatnie, będę pukał w zawór tutaj z tyłu i pociągał tą szmatkę i powinno ładnie wyjść to. Najpierw jeden. Ten wyszedł. Jeszcze ssący. Jeszcze troszkę. Wyjdzie. Wyszło coś. <laughs> Śmieszna. Śmieszna sytuacja. Szmatka była w cylindrze. Nie palił na jeden cylinder. Masakra. <laughs> Ale jaja.
Jak mam ściągniętą głowicę, to zobaczcie, jak daleko są te świece oryginalne tutaj w tych gniazdach. Nie? Zobaczcie, jak one są tu głęboko. Tak sobie myślę, jakby założył dłuższe świece, na przykład od Fiata 125 albo od jakiegoś innego, to może by to było, może by ten silnik miał trochę więcej mocy. No nic, na razie zakładam tą głowicę tak jak jest. Przedmucham tylko tutaj z tych śmieci. Tak przeczyszczę troszkę, żeby jakoś to wyglądało. I składam to do kupy tak jak było, bo chcę jeszcze trochę jakichś eksperymentów na tym silniku przeprowadzić, więc na razie to poskładam tak jak jest.
Ok. Podłączamy to wszystko z powrotem. Tu zrobiłem taką lampkę podłączoną do czujnika, żeby wskazywało ciśnienie oleju, bo będziemy później robić jakieś inne eksperymenty. Także podłączamy teraz tutaj minusik od aparatu zapłonowego, tak zwany sygnał. Tu podłączamy pod cewkę 3 kable aż, bo będzie zasilanie. Będzie kabel od cewki elektromagnetycznej, dyszy elektromagnetycznej i kabel do wyłącznika tutaj. To wszystko jest pod jednym kabelkiem podłączone. Także mamy włącznik. Ten kabelek idzie tutaj do dyszy, do góry biegu jałowego. Także to mamy podłączone. Poskręcamy tylko to troszkę mocniej ósemką kluczkiem, żeby to było stabilne. Tu mamy przykręcone. Dodamy to, żeby się coś nie spaliło. Ale ten silnik nie będzie długo pracował, tak po prostu sprawdzimy, jak to będzie działać. Zaraz podłączę paliwo i będziemy próbować to zapalić. Aha, jeszcze bagnet oleju. Miarka oleju. Jest olej, dobra. No okej. No to podłączamy paliwo i próbujemy to palić. Okej. Podłączamy paliwko do gaźniczka. Tutaj. Odkręcamy, żeby się nalało. I teraz będziemy próbować zapalać. Dobra. Podłączyłem mu troszkę prądu do ładowarki akumulator, żeby było lepsze napięcie. Może dlatego nie chciał palić. Teraz spróbujemy. Coś pali. O, coś pali.
Pali. Hehe. Ładnie sobie chodzi. O. Nawet ładnie pali, nie? Coś mu tam jeszcze nie pasuje. Zimny chyba. Chyba. Ładnie chodzi sobie nawet. Coś tu wylatuje z tłumika, o, zobaczcie. Jakieś śmieci. Albo to może te szmaty. Aha, to są te jakieś kawałki szmat, co tam były. No ładnie sobie chodzi. Hehehe. Podregulujemy troszkę obroty. Fajnie, nie? Hehe. Fajnie sobie pracuje. Jednak ten filmik z tym czyszczeniem gaźnika się nawet udał, bo pracuje ten gaźnik. Ale syf. Zobaczcie, co mam na nożu. Co to jest? Chyba ta szmata, nie? Masakra. <laughs> Ale ładnie pracuje. Fajnie. Dobra. Wyłączę, bo się trochę zgrzał. Ale fajnie. Zagrzał się trochę. Spoko. Spróbuję, czy zapali od razu.
No. Pali ładnie. <laughs> Na pyk. <laughs> Spoko, fajnie. Zobaczcie, co tu się stało. Co to jest jakieś... A może w tym... Co ja myślę, że może w tym tłumiku, bo ja go kupiłem od kogoś, sobie jakieś szczury zrobiły gniazdo. I teraz to wszystko tutaj wypluwa. Tak mi się wydaje. A tu jest ta szmatka, która była w cylindrach. Ciekawe.